O, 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 o.
Ten patrz, już pływasz z tym idzie z całą zgrzewą. On się nie ogra. O kurwa, kleszcz. O kurwa, czarna kurwa, spierdalaj stąd. Zabierzcie tu.
O.
Będzie kucać.
Ktoś, ktoś robi. O ja pierdolę. Łup. Piękny łup już był. Co tam szukasz? No i co no.
O kurwa.
Dlaczego to zawsze jestem ja?
<laughs>
Następny.
O kurwa. Wszyscy żyją, wszyscy są cali. Kurwa.
Idzie do ciebie.
Tylko jedno w głowie mam.
Kleszcz.
Nein! Byte! Kurwa! Spierdalaj! Jebana szmato. Wypierdalaj ode mnie. To się na twarz spojrzał.
Kurwa, jakim cudem przeżyłem, to ja nie wiem. Zabierzcie ten kosz. Bo ona go pierdolnie zaraz bąka zajebie. Dobra, poszła tam, bierzemy ten wózek. Ja pierdolę. Dzięki.
No problemu.
Co za kurwa.
Kurwa, ile kasy żeśmy zebrali.
Mam pytanie, czy ktoś u kogoś śpi i chrapie?
Nie wiem, czy ktoś chrapie, nie mam pojęcia kto to, ja nie znam. Wcale nie śpiąca królewna.
Ej, a daj tylko troszeczkę, bo my wchodzimy. Ja będę miał pełne, czy nie?
E, będziesz miał odnowiono pi- Zaczekaj, zanim wejdziesz, daj, daj plecy, daj plecy.
Tak.
Zajebiście.
Ale go ładujesz.
Kurwa.
<gasps> Jezus!
Myślałem, że, myślałem, że zdechłem.
Zesrałam się.